Hej, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w bardziej takiej podcastowej wersji, ale nie do końca. Głównie z powodu niedzieli, ale także z tego powodu, że obejrzeliśmy razem z moją kobietą materiał Stanowskiego, który od razu wam polecam. Natalia Jaroszek, bo o niej mowa w tym materiale, według Stanowskiego odwaliła istny szajs. I to był szajs, szczerze przyznaję, na miarę naszych milusińskich foliarzy, którymi się zajmują na co dzień i którzy na tym kanale praktycznie pojawiają się cały czas. Z tą różnicą, że w przypadku Natalii Jaroszek Stanowski nie rozwalił ją, nie wyjaśnił, on dosłownie wytarł nią podłogę, rozpierdolił w drobny mak. I takim, można powiedzieć, że rykoszetem dostali wszyscy dziennikarze tych różnych mainstreamowych, ale i nie tylko portali zajmujących się m.in. celebrytami, newsami z kraju, ze świata, tymi wszystkimi gośćmi, którzy tak naprawdę nie zrobili poprawnego researchu, podstawowej rzeczy, której się wymaga od jakiegokolwiek dziennikarza, blogera, whatever. Każdy jeden z nich miał praktycznie milion okazji do zauważenia, że coś tu jest nie tak, coś tu się nie klei, może jednak lepiej sprawdzić to, ponieważ brzmi no dosyć nieprawdopodobnie. Well, guess what? Nikt z tego nie zrobił. Wszyscy mieli w to wypierdolone. Takim rasowym dziennikarzom wielce poważnym, przy telewizyjkach śniadaniowych, gdzie przyjmują raz właśnie jakąś gwiazdeczkę, drugi raz jakiegoś gościa, który gra na puzonie dupą, innym razem jakiegoś faceta, który, nie wiem, zbiera znaczki. Tak naprawdę podsuwają im tylko pod ryj tekst, że dzisiaj wystąpicie z tym, a z tym gościem, macie mówić mniej więcej to i to. Tutaj oczywiście powinna robić robotę ich ekipa, ale no cóż, tak się składa, że zazwyczaj jest ona niedopłacona, na umowie zlecenie i ma szybko, już, już, już trzaskać na wczoraj programy. Podobny, tak zwany rush obserwujemy przy wszystkich portalach plotkarskich. Całość ma być na już, natychmiast, na wczoraj, ponieważ ludzie czekają. I w tym sposobie research, sprawdzenie, czy dana baba była w tym miejscu, gdzie deklaruje, schodzi na plan dalszy. Jest baba, jest zdjęcie, jedziemy, puszczamy. I teraz pewnie ktoś zapyta, lepszy, ale po cholerę nam to mówisz? Ponieważ, moi drodzy, jakie to zestawienie nam serwuje z tymi wszystkimi szurami i foliarzami? Jeśli sam mainstream ma zdrowo wypierdolone fact-checking, to co dopiero taki foliarz z internetu? A ludzie niestety mają to do siebie, że łykają jak pelikany wszystko, co poleci. I potem takie kanały jak mój, takie kanały jak Stanowskiego, takie kanały jak inne, mają ręce pełne roboty. I jak jakaś baba podaje się za celebrytkę, czy też krąży fama, że ona się podaje za celebrytkę, to chuj z nią.
Gorzej, gdy jakaś łysa pała w garniturku, bądź też grubas z fotela, czy też jakikolwiek inny Siergiej Krzyworyjow fapiący do Rosji zaczynają pleść swoje smuty. Powiedzcie mi, co ma zrobić wtedy zwyczajny człowiek, który zazwyczaj nie ma czasu, żeby zweryfikować, czy to, co słyszy, to są totalne bzdury, czy może jednak nie. Powiem na wstępie, nie zrobi nic, albo od razu uwierzy, ponieważ jest wśród ludzi coś takiego jak kredyt zaufania. I ten kredyt, niestety, wśród ludzi, jak widzą jakiegoś randoma w gajerku, czy randoma silącego się na bycie poważnym, jest gigantyczny. Zobaczcie, jak to wygląda w chaosie informacyjnym XXI wieku. Dzisiaj każdy może wypuścić jakąkolwiek możliwą pierdołę w sieć. Kto musi to prostować? Czy dziennikarze, których zadaniem powinno być wręcz właśnie profesjonalne sprawdzanie, fact-checking, a potem sygnowanie newsów swoim nazwiskiem oraz ryjcem? Nie, skąd gdzie? Robią to normalni ludzie, randomy internetowe, którym się chce, którzy na kanałach takich jak mój prowadzą materiały czysto for fun, nie mają z tego milionów, ale chcą walczyć o prawdę. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ na Stanowskiego już się wylał kubeł agresji, że rozumiecie, on jest hejterem, on nienawidzi tej babki, jest sfrustrowany, bo jej się udało, no cóż, że się nie udało do końca, ale się udało i on też by tak chciał, na pewno, ale nie ma. Skąd my to znamy, co nie? Te wszystkie działania, te wszystkie ataki mają na celu tylko jedno, żeby wymóc na fact-checkerach, aby zamknęli mordę, aby ludzie, którzy odwalają swój szajs, mogli go odwalać swobodnie, bez ani słowa krytyki. Dlatego teraz Stanowski, ale na ogół, nie chwaląc się, ja, Napierała, Łuksza, Koroluk czy też Wiech, mamy w komentarzach czysty, klasyczny hejt, wyzwiska, przebożne życzenia ponoć pobożnych ludzi, a naszą niewybaczalną zbrodnią jest po prostu cytowanie ludzi. Pokazywanie, że to, co głoszą, nie ma najmniejszego sensu, nie klei się. To już według ich fanów, rozumiecie, jest hejtem, sianiem nienawiści, wyładowywaniem frustracji. Ale jeśli ci sami fani napiszą, żebyś już wy wiecie co z mostu, bo śmiałeś zacytować nagrania, gdzie ich idol robi z siebie imbecyla, nie no to w ogóle żaden hejt nie jest. Skupmy się jeszcze na ich mentalności, dobrze? Ponieważ to jest bardzo ciekawe. Jeśli mamy jakiekolwiek materiały dotyczące ich idoli, które mogłyby w jakimkolwiek świetle negatywnym zostać odebrane, to to już jest hejt, obojętnie w jakim tonie zostały napisane. Jeśli jednak takich materiałów nie ma, no to proszę bardzo, oni są zamilczywani przez ten zły system. Czy tylko ja dochodzę do tego wniosku, że oni wręcz domagają się, aby mainstream pisał peany na cześć ich idoli, dokładnie w takim samym stylu jak te wszystkie gówno gazetki prowadzone przez ich propagandystów? Bo chyba do tego się tylko to sprowadza, że albo macie sławić na kolanach, albo zamknijcie mordy, chociaż nie, zamknąć mord też nie możecie, no bo zamilczywacie.
To jest totalitaryzm, moi drodzy. Albo jesteście stuprocentowo za, albo jesteście wrogami. I z takimi patologiami mamy się na co dzień mierzyć. Z jednej strony podchodzimy do tego na zasadzie hi hi ho ho, no bo wiecie, to jest nasze hobby, przynajmniej moje. Ja czerpię z tego fun. Jednak coraz bardziej zaczyna uderzać człowieka świadomość, że my z tym walczymy, czysto hobbystycznie, a oni profesjonalnie tworzą ekspansję. Coraz więcej i więcej. Do tego momentu, że nasze moce przerobowe, które są ograniczone przez nasze prywatne życia, przez fakt, że chodzimy do pracy, przez fakt, że mamy rodziny, dzieci, czy choćby własne życie prywatne bądź hobby, nie wystarczają. Folii jest więcej, niż można przeżreć. Z jednej strony fajnie, ponieważ zawsze jest o czymś nagrać. Ja nigdy w życiu nie miałem czegoś takiego, że siadam sobie przed kompa i myślę sobie, no cholera, nie ma co mówić. <laughs> Nie, ja często muszę wybierać pomiędzy tematami. Problem w tym, że coraz mniej to człowieka wszystko boli i sprawia, że człowiek to po prostu pierdoli. Mam wrażenie, że zauważyliście, nie nagrywam codziennie, wolę sobie zrobić przerwę, wolę sobie odpocząć, też fajnie by było mieć chociaż jeden dzień wolny weekendu. Nieraz człowiek wraca styrany po robocie, no <laughs> zrobić, nagrać, kurde, no lepiej coś zrobić w domu, zakupy, posprzątać. Coraz częściej pojawia się takie pytanie, a po co, a dlaczego, na co, znów będziesz siedział nie wiadomo do której. Nagrasz materiał, potem i tak jakiś kuc napisze ci, że nie masz racji, lewaku, bo wolny rynek, paróweczki, 20 tysięcy zylionów ofiar komunizmu. Chuj z tym, że omawiałeś cytat gościa, który twierdzi, że na świecie istnieje światowy spisek antymęski. W pewnym momencie już się człowiekowi nie chce, woli zająć się swoim własnym prywatnym życiem, które nie tylko jest o wiele bardziej ciekawe, ale też spokojniejsze, bardziej satysfakcjonujące. Tylko wiecie, co wtedy przychodzi? Myśl, że foliarze w tym rozdaniu dostaną dokładnie to, czego chcą. Święty spokój do głoszenia swoich peanów na cześć idoli i sadzenia bzdur, które nie będą przez nikogo prostowane. Dlatego tak będę nagrywał, będę prostował bzdury kucowskie i będę prostował bzdury foliarskie. I żadna sraka w komentarzach tego nie zmieni.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Jeszcze jak?
To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do obejrzenia kolejnych oraz w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej, hej!